Zapraszam Was na podróż do granicy z Chinami. 19. dzień podróży. Mongolia. Woda prawie zagotowana. Witam Was serdecznie. No co ja Wam tu mogę powiedzieć? Słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, kiedy będziemy dobijać do granicy, mam nadzieję. Ciuchy śmierdzą, nie ma w czym wyprać. Kurde, poezja po prostu. Poezja, poezja. Jak widzicie, jestem w namiociku. Robimy sobie śniadanko, żeby było dobrze. Ja na gaciach. No ale co, takie życie, nie? Obozowanie nie jest prostą sprawą, wbrew pozorom. Trzeba się trochę przyzwyczaić. Ekwipunek trochę dostał po bucie. Przede wszystkim materacyk spuszcza powietrze, mimo prób ratowania. Niestety zestaw naprawczy, który miałem ze sobą, był niewystarczający, bo zrobiła mi się tak duża dziura, po prostu rozerwało, na skutek mojego niedopatrzenia, rozerwało kawałek materaca. O, jaka ładna herbata. Ja robię taką zwaną owsiankę na herbacie, czyli herbatę z owsianką robię. Czyli zaparzam herbatę, do tego dorzucam orzechy i taką mieszankę studencką typową. Śmieciorki gdzieś tutaj sobie zrobimy. Ciurum, ciurum, ciurum. Owsiankę teraz wrzucimy do tego. To jest takie moje awaryjne jedzenie. Mam tutaj ze sobą kimchi rimchi, czyli takie zupka chińska. Chleba trochę, parę bochenków. Specjalnie zjadłem szybciej, jak miałem, żeby nie magazynować. Najbardziej nie lubię nosić jedzenia, którego nie jem. Dużo jedzenia mi popleśniało. Wilgoć złapało ostatnio. Ostatnio dużo padało i przez to popleśniało. Nie mam też ani tacki, ani niczego. Wszystko pogubione w trakcie podróży. Wiecie, cele podróżnicze zostają niezmienne. Chiny, granice z Chinami. Niestety nocleg jeszcze nas czeka. Ogólnie bym dzisiaj ją przekroczył. Trzeba zanocować, to trzeba zanocować. Niestety chodzi o terminy wizowe. Mam 15 dni wylot tego dnia, no to nie jestem w stanie wjechać 19, bo przekroczę te 15 dni wizowe. Dlatego się nie spieszę. Zrobiłem się wygodnie, bo na południu jest lipa. Nie ma tak rzeczek. To jest pustynia. Nie ma rzek, nie ma jezior.
Jakieś kałuże, w których nie ma szans się umyć, znaczy szanse zawsze są, ale wśród robactwa, więc odpada. I to jest brudna woda. Ty gdzie? Pisze do mnie pani, to ja jej napiszę. Ha, pani się pyta, gdzie ja jestem. Moja ta. Pani mnie tutaj molestuje. Fajnie, fajnie, tylko akurat teraz nie chcę, nie mam ochoty rozmawiać. Obywatele, towarzysze, towarzyszki, chciałbym ogłosić rozpoczęcie końcowego etapu podróży, czyli podróż na granicę chińsko-mongolską. Da, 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 da! Odpalamy drinka z tego powodu. Jeszcze nie przekroczyliśmy, ale już się cieszymy. Mam nadzieję, że nie będzie przypału. Drink, ratlerek z Mongolii. Trochę pieniążków do zagospodarowania, więc zostało z tych 1200 zł. Uważam, że można zaszaleć i dzisiaj balujemy. Hu, hu. Jedzenie za 10 dolarów. Ho, ho, ho. Nie, ale tak serio, to jeżeli chodzi o budżet, to właśnie z tych 1200 dolarów okazuje się, że zostało około 200 tysięcy turgurów, co daje nam jakieś, to mam 10, koło 60 dolarów zostało, czyli poniżej 1/3 tego budżetu, który miałem. Na jedzenie, powiem wam szczerze, mało bardzo wydaje. Jeden posiłek dziennie, jeżeli bym się trzymał, jeden posiłek dziennie plus suchy prowiant, myślę, że 40 koła maks na dzień turgurów, czyli 12 dolarów dziennie. Dokładnie 20 dni jutro minie i z tym czasem wyjdzie 21-22. Przylot 29, dokładnie, pieczątka 29, dwie noce w Ulan Bator. I wtedy się zaczęło. I wtedy to wszystko się zaczęło. Ja nawet nie wiem, kiedy te 2 tygodnie, kurde, zleciały i co się w tym czasie działo. Ruszamy w trasę. Zapraszam.
Dojechali do Erno, do granicy Zamyn-Uud. Jutro będziemy ją przekraczać do Erentot. Ciekawe, czy Chińczyk, czy nie. No idziemy. Zobaczymy, jak ceny hoteli z noclegiem, żeby dzisiaj w buszu nie nocować. Gdzieś tu na obrzeżach, bo to bez sensu trochę. <laughs> A mi się podobało. Oni tak. Oni chcieli kasy, to najlepsze, i tam gość pokazuje jakoś tak gotówkę, nie? Ja mówię, a ja po prostu bye, thank you i do widzenia, i dziękuję, do widzenia. I zamknąłem drzwi i poszedłem. Chłopy się zdziwiły mocno. Dobra, jesteśmy na granicy, to najważniejsze, mamy jakieś 3 km do centrum, więc trzeba zbutować, bo chłopaki chcieli się załatwić. I się tak gościu zdziwił. A? Ja wychodzę? A ja mówię, no tak, ja wychodzę, no jesteśmy z Zamyn-Uud. To już moja miejscowość, ja tu chciałem przyjechać. Gadali po mongolsku i się jeszcze kuźwa gość irytował, że ja nie rozumiem, że ja mu nie odpowiadam na pytania. Gość mówi totalnie w innym języku i do mnie napieprza cały czas, nie? Ja mówię, no nie wierzę. Po rusku nic, ani dwóch słów. Po angielsku zapomnij. Dobrze, że China zrozumiał. Ale no niestety, chłopaki, przykro mi. Trzeba coś po angielsku mówić, żeby zdobyć moją sympatię i pieniążki. Jeżeli nie potraficie, ja wam powiedziałem, że nie chcę, że nie dam wam kasy, że jestem Mungway, a wy dalej żeście brnęli w to. Przykro mi bardzo, trzeba było się zatrzymać, powiedzieć, że no sorry, w takim razie nie pojedziemy i bym znalazł fajniejszego kierowcę. A tak to wy się wymęczyliście, ja się wymęczyłem i po co to było komu? No właśnie.
Jak widzicie, już namiot dzisiaj, bo po prostu będę cały przepocony. I tak już jestem przepocony po kilku godzinach. Więc chcę się oprać i chcę się przygotować na 2 dni dziczy. Prawdopodobnie. W Chinach jest lepsza infrastruktura, więc nie ma problemu z toaletami. Raczej nie ma problemu z toaletami, z jakimś wodą bieżącą. Tu jest ogólnie na tym etapie dramat. Powiedziałem sobie, że jeżeli hostel będzie poniżej tam 100 koła turgusów, czyli 30 dolarów mniej więcej, to biorę. No i co? No i znalazłem jeden pokój za 200 tysięcy prawie. W sensie szedłem po hotelach. Później przyszedłem do tego hotelu. Wyglądał trochę obskurnie, ale mówię, dobra, zobaczymy. I pani mówi, za pokój jedną osobę 50 koła. Więc zajebista cena. Za dwójkę 60. Więc wziąłem dwójkę i śpię dzisiaj w dwuosobowym pokoju. Mam luz, mogę się wyżyć fotograficznie dzisiaj jeszcze, pochodzić sobie, pofotografować, umyć się i następnego dnia będę gotów na przeprawę przez Chiny, co też nie będzie lekką rzeczą, bo będzie upał. Zacznie się naprawdę wysoka temperatura, bo na północy od Pekinu wcale nie jest chłodno. Szanghaj też jest bardzo ciepłym miastem. Celem będzie przestopowanie do Pekinu, więc to będzie znowu <laughs> śmiesznie, bo powtarzamy to, co było rok temu, bo cel stopa do Pekinu jest taki, że żeby popłynąć dalej, ale może Szanghaj, kto wie, przez 3 dni może dałoby się to zrobić, cholera wie, nie wiadomo, może ten stop w Chinach się jakoś tam magicznie odmienił i może w turnusie turystycznym jest zupełnie inaczej. Ale skupmy się na Mongolii, bo to ostatnie chwile nasze w Mongolii, więc wykorzystajmy tą niesamowitą przyjaźń ludzką, bym powiedział. Oczywiście nie wszędzie, nie na każdym miejscu, ale ogólnie taką ciepłość czuć z daleka, przez co mi bardzo dobrze się tu podróżowało. Mongolio, daję Ci jeden dzień, żebyś mnie jeszcze pozytywnie zaskoczyła. Kto wie, może jakaś interakcja, może jakaś nowa znajomość. Niewiele osób przekracza granice lądowe. W dzisiejszych czasach większość z nas lata samolotami, bo jest wygodnie, ale życie na granicy, a przeprawa samolotem to są dwie różne sprawy i uwierzcie mi, dużo więcej, dużo bardziej ciekawa jest przeprawa przez granicę lądową. A ja zabieram Was dzisiaj na podsumowanie części mongolskiej, bo ta wydaje mi się taka istotna, żeby ten kraj zebrać do kupy, podsumować, powiedzieć o nim trochę z mojej perspektywy jako podróżniczej, jak tutaj to wyglądało.
Wagon restauracyjny, restaurant. Co tu się dzieje? No i tak wygląda dworzec kolejowy. A mi się jeszcze wbił do pociągów trochę poglądać. Idziemy do centrum. Rozkład jazdy. I jak wygląda dworzec też. Dworzec kolejowy w Zamyn-Uud. Mimo że pociągami mongolskich linii kolejowych się nie przejedziemy, to miło popatrzeć, jak to wszystko się odbywa. Każdy wagon jest obstawiony przez dwie panie, które wpuszczają po kolei, prawdopodobnie na miejsca do spania. Bardzo dużo bagaży lokalsi mają. No i to wszystko odbywa się, wiecie, w takim dość trybie przyspieszonym. To ja się wstydzę zawsze fotografować w takich miejscach, bo nie należy to do zadań prostych. Można to po prostu robić lub nie robić. Tak więc tak to wygląda. Mongolskie koleje kolejowe. A oto centrum autobusów. Przynajmniej na to wychodzi, że to tutaj będzie się odbywała odprawa jutro. Gdzie się dowiedzieć, jak z biletami. Czy są drogie, czy są tanie. Przerzut paczek, proszę bardzo. Czemu by nie? Bagaże co niemiara.
Znajdujemy się na przystanku autobusowym, z którego jutro będziemy odjeżdżać. Gość w ogóle dziwnie przeliczył, bo mówi 15 juanów. Miał chyba na myśli 25 juanów, czyli 25 tysięcy turgusów, więc na jutro przygotowujemy 25 tysięcy turgusów, a ludzie nie są zbyt przyjaźni, tutaj są troszkę zmęczeni i wiecie, po długiej podróży nie tak wcale rozmowni. Spróbowałem do jednego gościa zagadać o zdjęcie, niestety odmówił. No i jutro o 8 podobno stąd odjedzie autobus do Chin. Tak więc jutro będziemy przechodzić granicę mongolsko-chińską. Trzeba się do tego przygotować w sposób bardzo prosty. Kupić jedzonko i chill grill, malinki. Mam nadzieję, że zajmie to w okolicy 2 godzin, cała procedura, ale nie szkodzi. Zajmie tyle, ile trzeba. A potem ahoj przygodo, autostop do Pekinu. Czasem wydaje mi się, że w to nie wierzę, ale jurty są chyba, czy tak zwane gyry, są chyba wszędzie już. Popatrzcie. To takie miejsce chyba nie do końca dobre do kamerowania, ale gyry? Proszę, przy dworcu autobusowym. To już jest niezły hit.
Мөкөө. Энэ хараа. Чи зураг ав. Бичлэг хийж нэг.
Recording.
Чи холдоо. Бичлэг хийж нэг.
Русский знаю, англар? Англар? Нет. Үгүй? Англар?
Байхгүй.
Багой.
Байхгүй. Байхгүй, энэ надаас
Русский? По-русски? Нет.
Маа байхгүй. Юу ч байхгүй. Энэ байхгүй.
А, окей. Окей, nie problem.
Оо, энэ над яа.
Familia? Family? Ać? Нет, нет.
А, манай жаад биш ээ.
Okej.
Аа. Манай жаад гэж юм. Энэ байна.
Anyway.
Аа, ир чи.
A to posiedzicie, posiedzicie, foto. Нет? Үгүй? Үгүй?
Аа, зураг авах уу гинэ.
Зураг. Familia, familia. Team, team, team.
За, аваад аваад. Наашаа.
Sita. Very good.
За.
Mongolia. Nick. Hoyer. Dura.
Зураг дарвастай.
Bye love, thank you.
Чигийн зураг.
No i tak to właśnie jest. Najlepsze podsumowanie Mongolii właśnie zrobiliśmy w przeciągu 10 sekund.
Энэ ярьж байгаа мó?
Jarcz, team.
Аа.
Jarcz, Mongolia, super, Jarcz. Ja путешествовал 3 tygodnie. Translate. Mongolian Yardin, ciut. Nagrywam podsumowanie przed wyruszeniem do Chin, gdzie będę kontynuował swoją podróż.
Чана явах юм.
Tomorrow, Morgosz China, Morgosz Beijing, potem Shanghai.
Одоо хаашаа явах вэ?
Ungut?
Монгол байна.
Gdzie iść lub gdzie iść? Polszos.
Аа, Польш, Польш. Аа. Польш явах юм байна тий.
Team Polszos. O podsumowaniu z Mongolii należy powiedzieć przede wszystkim tak, że ten kraj zachwyca naturą i otwartością ludzką. Właśnie za mną podeszli po prostu bezprecedensowo Mongołowie, żeby pogadać, po prostu zagadać. Jest to naprawdę wiele, wiele informacji, które chciałbym zawrzeć. Przede wszystkim natura, która jest przepiękna. Po drugie ludzie, którzy są przepiękni. Autostop, który przepięknie działa. Za mną znajdują się już granica chińska, bawią się dzieci tutaj wokoło mnie. Dziewczyny się uśmiechają, cieszą się, chodzą. Rodziny są duże. No i przez co to wszystko tak jak ładnie się układa. Mongolia zaczęła się bardzo powoli, ale już w pierwszym tygodniu trafiła się jedna gościna. Na koniec podróży trafiła się druga gościna. Nie powiedziałbym, że gościnność Mongołów jest nadmierna. Co to oznacza? To znaczy, że oni nie będą zapraszali nas co chwila do siebie, przede wszystkim dlatego, że mamy barierę językową. Mongołowie nie mówią po angielsku. Mówią kilkoma słowami rosyjskimi i angielski, jeśli mamy dużo szczęścia, są to osoby wyedukowane, pracujące. Ta gościna ostatnia, która nam się trafiła, była związana też z translacją, że te kobiety tak etapami budowały tą relację, czyli był pierwszy etap, gdzie otwarliśmy to, później drugi i następnie trzeci. Dzieci mongolskie są przekontaktowe, szukają kontaktu, szukają fotografii, widząc kamerę, cieszą się, uśmiechają, raczej się nie boją, raczej. Przypomnę, raczej się nie boją, bo to nie jest tak, że wszyscy. Jeśli chodzi o kasę, to w Mongolii nie wydamy tak dużo, jeśli będziemy podróżowali z plecakiem i z własnym namiotem. Ale przygotujmy się na sowity portfel, jeżeli chcemy spać w dobrych hotelach, dobrych jakościowo. Bo na przykład dzisiaj widzieliście, w jakiej norze ja będę spał.
Ale to tylko dlatego, że nie mam najmniejszej ochoty się po prostu pałętać po przedmieściach. A cena była akceptowalna, poniżej 15 dolarów. Budżet wyszedł mi, nie licząc tego, co zostało, bo to jest końcówka, 300 dolarów plus zakup noża, który był tak naprawdę zakupem dodatkowym na lata. I mam nadzieję, że na granicy chińskiej się do niego nie przyczepią, bo jest bardzo krótki, ale jednak jest nożem. Do tej pory 1200 zł wydane z dolarów, przeliczam po kursie 4 zł. I bilety lotnicze, czwórkę w obie strony. Czyli 1200 plus 4 to jest 5200 i na tą chwilę tyle pieniędzy przeznaczyłem na podróż. 4000 plus 1200 plus 300 zł to by dało nam 5500 zł na to, żeby popodróżować tak jak ja, czyli przez 20 parę dni. Czy to dużo? Wydaje mi się, że bardzo mało. Ja bym liczył, że średnie wakacje to jest właśnie czwórka na biletach, plus jeżeli będziecie podróżować po hotelach, to trójka myślę, że spokojnie pęknie, a może i więcej, czyli siódemkę, ósemkę trzeba by na Mongolię liczyć, jeżeli byśmy chcieli przyjechać na 2 tygodnie na przykład, spać w dobrych hotelach, w dobrych warunkach, co na Mongolię w ogóle nie jest tak oczywiste, bo Mongolia nie ma tej infrastruktury, te hotele naprawdę, miast jest niewiele, a co dopiero o hotelach mówić. Pamiętajmy, że tu jest tylko 3 miliony mieszkańców, więc są dwa duże miasta u nas w Polsce, no może 3. Tak jakbyśmy wzięli, nie wiem, może Warszawę, Gdańsk i Kraków i już mamy ludność Mongolii, tak? A Polska jest jednak dużo większa. Te ceny z przewodnika mongolskiego są razy 2, a nawet razy 3. Trzeba je pomnożyć. Słuchajcie, krajobraz, mimo że zachwyca, to jest nużący. Po pewnym czasie zaczyna to mierzić, bo to są tysiące kilometrów bardzo podobnego pejzażu, koniki, tego. Jest różnorodność między częścią centralną a zachodnią i z południową w sumie, bo część centralna jest trochę bardziej bogata w drzewa, co powoduje, że czujemy się troszkę jak w Polsce. Ale jeśli chodzi o część zachodnią, no to pustka, totalna pustka, tam nic nie ma, trochę gór. W sumie najwyższe góry Altaj w całej Mongolii i szczyty po 4300. I ten region wydaje mi się najbardziej soczysty w krajobrazie. Po prostu po pewnym czasie mi się te krajobrazy przejadły, nie uważam, że one są lepsze niż w kraju na przykład takim jak Islandia. Zdecydowanie nie. Ludzie są bardzo otwarci, podchodzą, zagadują. Można bardzo łatwo fotografować, można bardzo łatwo nawiązać kontakt, nawet nie znając języka mongolskiego, ale na pewno jak powie się kilka słów po mongolsku, Mongołowie się bardziej otwierają. To jest piękne i to są właśnie ludzie, więc ludzie, język, znajomości języków Mongolii. No nie jest najlepiej. Mongołowie niestety z angielskim mają duży problem.
Rosyjskiego też nie znają, mimo że mają sąsiadów Rosjan. Chińskiego też nie znają, mimo że sąsiedzi Chińczycy. Angielski tylko w takim stopniu, że powiedziałbym komunikatywny, ale tylko tych najbardziej edukowanych i stolica. W trasie rzadko się zdarzało, żeby ktoś mówił po angielsku, ale były takie sytuacje. Ale najczęściej to była osoba, która wracała gdzieś do Ulan Bator. Hitchhiking 6 na 6. Ale trzeba pamiętać o tym, że zatrzymują się osoby, które chcą zarobić. To trzeba odfiltrować przez powiedzenie dwóch magicznych słów: brak kasy. Otwartość ludzi 6 na 6, zdecydowanie. Bardzo kontaktowi, bardzo mili, bardzo zainteresowani ludźmi, człowiekiem jako jednostką. Dlaczego podróżujesz, gdzie jedziesz, skąd pochodzisz, jak się nazywasz. Ta rozmowa bardzo szybko leci w kierunku. Oczywiście, czy jesteś sam, czy masz dzieci. Standardowe pytania z Azji Centralnej. I dlaczego ja tu przyjechałem? Można się zapytać. Ano, przyjechałem właśnie dla tych ludzi, więc to 6 na 6 jest jak najbardziej zaklepane. Miałem wiele sytuacji, w których mógłbym powiedzieć, że się trochę wzruszałem, trochę zachwycałem, że ludzie są tak otwarci. Jak sobie teraz przypominam tę sytuację, wiecie, podwózka na motorze, gościna, uśmiech, jakiś podarek wody. To naprawdę czegoś takiego nie miałem rok temu, a wiemy, w jakim kraju byłem. Dużo się wydarzyło poza kamerą, bardzo dużo nagrałem, ale mam nadzieję, że materiał, który z tego powstanie filmowy, utwierdzi w przekonaniu, że Mongolia jest krajem, który warto odwiedzić. Jeżeli ja miałbym się wybierać, to na pewno Mongolię wpisałbym w swoje takie top 3. Myślę, że Tadżykistan zostanie top 1. Mongolia z Kirgistanem na miejscu 2-3. Naprawdę, Kirgistan i Mongolia zdecydowanie, więc te trzy kraje to jest po prostu bomba. To jest bomba. To nie są kraje, które warto odwiedzić, to są kraje, które trzeba odwiedzić. Trzeba tu odwiedzić te kraje. Jeżeli jesteś autostopowiczem i to oglądasz w tej chwili, wpisuj na listę must see albo must go. Po prostu będziesz zadowolony z tej podróży. Wiadomo, warto by mongolski znać trochę lepiej, budować jakieś podstawowe zdania i rozumieć to, co ci mówią, ale nie oszukujmy się. Jeżeli jesteś tak jak ja, próbujesz się nauczyć miesiąc czy 2 miesiące przed wylotem, to ten mongolski nie będzie na takim poziomie. Pamiętajmy, że w autostopie Mongołowie liczą na tą zapłatę, mimo że nie mówię o tym wprost, to po prostu z naturalną rzeczą jest, że się płaci za podwózkę około 20 tysięcy. Ja tu przyjechałem tworzyć fotografię, moi drodzy mili. Mimo wszystko, że jeżdżę po tym świecie, ale tak naprawdę chciałem stworzyć fotografię. Tutaj przede wszystkim to moim celem było, żeby fotografować, a nie tylko jeździć i stopować i zobaczyć jakieś piękne, naturalne rzeczy. W zasadzie To był efekt uboczny autostopa, no bo przejechałem przez kraj, chciałem go powiedzieć, zobaczyć, to trochę dużo powiedziane. Muszę mieć w drodze jakiś cel, żeby nie siedzieć w miejscu, żeby podróżować, żeby się przenosić, żeby ta podróż nadawała tempa, żeby poznawać ludzi. Zastanawiam się, czy coś powinienem dodać. Patrzę na tych Mongołów tutaj, co koło mnie chodzą. Młode społeczeństwo, rozwijające się, aspirujące według mnie. Tradycyjne bardzo. Aparat, fotografia, video. Nie ma się czego bać w tym kraju. Jeśli o to chodzi, Mongołowie nie reagują agresywnie na kamerę. Nie zdarzyła mi się taka sytuacja. Ewentualnie wyrażą niechęć, powiedzą, o nie, kamera, o to nie, nie kameruj, nie kameruj. Ja wtedy mówię, nie ma problemu, nie kameruj. Jutro podróż do Chin. Zapraszam. To jeszcze nie koniec tej podróży, ale Mongolia, etap najważniejszy, prawie zakończyliśmy. Jeszcze jutro tylko zamknięcie furtki do drzwi, czyli przekroczenie granicy i oby nas na tej granicy przepuścili bezproblemowo. Ja nazywam się Patryk, a to był mój dziennik podróży z Mongolii 2024 roku i dziękuję za to, że oglądałeś, że zobaczyłeś te przepiękne krajobrazy i w zasadzie odwiedziłeś ze mną ten piękny kraj. Piękny kraj, ale nie dlatego, że piękny kraj z zewnątrz, tylko wewnątrz piękny. Kultura, ludzie.